Stołeczne Przedsiębiorstwo Handlu Wewnętrznego rozpoczęło drugi etap wyprzedaży artykułów przemysłowych po obniżonych cenach.
W Warszawie skierowano do sprzedaży towary za 200 milionów złotych, według starych cen. Klienci kupią je za 114 milionów, o 40% taniej. Zainteresowanie przede wszystkim pań duże. Można kupić tańsze okrycia jesienno-zimowe i buty. Większość wyrobów przeceniono w październiku, chociaż są i takie, które oferowano taniej już w sierpniu, a teraz powtórnie obniżono ich cenę.
Sieć barów mlecznych w Krakowie ciągle maleje. W blisko milionowej aglomeracji jest ich zaledwie 21. Te, które istnieją, posiadają co prawda niezły wybór potraw mlecznych, kanapek i dań jarskich, ale nie są w stanie obsłużyć tak dużej ilości konsumentów. Przedstawiciele Społem twierdzą, że biała gastronomia jest po prostu nierentowna. Z barów korzystają bowiem najczęściej ludzie najniżej uposażeni, studenci, emeryci, renciści. Ceny zatem nie mogą być wysokie, a marża nie może przekraczać 10%. Mimo to są jednak w Krakowie placówki, jak na przykład Bar Pionier czy Pod Zegarem, które prosperują o dziwo dobrze. Tajemnica rentowności tkwi chyba w ilości, wyborze i jakości potraw. Po prostu im lepiej i smaczniej podane, tym większa ilość konsumentów i oczywiście większe zyski. Mamy nadzieję, że tak właśnie będzie w barze akademickim, który lada dzień po remoncie oddany zostanie do użytku. Szkoda natomiast innych tego typu placówek. Bar Grodzki na przykład po remoncie jest już tylko pijalnią napojów mlecznych, a do jedzenia oferuje się wyłącznie kanapki. Natomiast dalsze losy remontowanego obecnie baru Krakowiak nie są jeszcze znane. A wracając do rentowności. Trzeba szybko znaleźć rozsądne rozwiązanie, by uratować te bary, które jeszcze istnieją. A konsumentów nie tylko w Krakowie nie zmuszać do gonitwy za szklanką mleka czy bułką z serem.
Po wypłacie w nocy z 10 na 11 października reporter dziennika towarzyszył milicji obywatelskiej w kontroli pijackich melin.
Warszawa, Praga Północ. Kontrola mieszkania nałogowego alkoholika. Jedna z pijackich melin.
A ile już wypiliście?
Słowo honoru. Nic.
Co ta butelka po tej denaturacie robi, co?
A to nie moje, przecież ja tego nie piję, gdzie?
Co to robi?
A to nie moje, przecież ja to nie piję.
Nie pijecie, tak?
Ja nie piję.
A dlaczego pijani jesteście?
No. Przecież ja za Pomorzu był.
Dawno pani w trawie przy wschodnim leżała?
No to ja mogłam leżeć, ale nie od dykty.
Co? Dawno? A od czego? Od mleka.
Ci ludzie nigdzie nie pracują.
Od mleka.
Ale nie to.
Co kilka miesięcy wracają do więzienia.
Od mleka, tak?
A tam pani
Żyją z kradzieży. Warzywa i owoce kradną z ogródków działkowych.
ale tego nie piję.
Wczesnym rankiem kradną mleko sprzed sklepu.
Tak. Co ciekawego, że od mleka jesteście pijani.
Okradają pijanych. Wyjadają resztki z talerzy w pobliskim barze dworcowym.
Nie, no ja nie jestem, jak słowo do honoru daję, żebym z tego miejsca nie wstała.
Najczęściej piją denaturat. I tak wygląda ich życie w przerwie między wyrokami.
No to będę panu kłamała.
Gdzie pani mieszka?
Ja?
Tak.
Ja przecież w Otwocku jestem w sanatorium.
O, w Otwocku w sanatorium.
No tak. No.
Pan spróbuje wstać i pan idzie do domu. No, da pan radę? No ja wiem, że pan jest stary oliwa. Da pan radę iść do domu? No bardzo proszę.
Ten pijany był parę metrów od swojego domu, ale bez pomocy nie mógł trafić do własnego mieszkania.
Pan idzie do domu. Śmiało.
Przed chwilą do komisariatu telefonowały dwie kobiety. Wzywały pomocy. Zostały pobite przez sąsiada.
Doczekać, nie możemy wyjść, proszę pana.
Dobry wieczór, dlaczego?
Sąsiadka, jestem pobita, żonę pobił.
Co się, pani pozwoli tutaj.
No co pozwolę ja?
No proszę pana, przecież co to zrobimy, no nie możemy.
W łazience robiłam pranie.
Nie możemy.
Oj, pan widzi, co się dzieje, robię pranie tam.
Do łazienki wszedł tamten pan.
W łazience panią pobił?
W łazience.
No pobił.
W łazience. Uciekłam za sukienkę, złapał mnie za sukienkę, więc uciekłam. Zostałam naga w tej chwili.
I tutaj przed chwilą walił.
Pani musi iść do pogotowia na szycie głowy.
No jak będę szła, jak...
No tak, ale no jak pójdzie kobieta, jak jest nieubrana, nie może wyjść do ubrania, każdy z nas się boi
Dobrze, my
Przecież nie mogę
wyjść.
zaraz...
dojść.
Mężczyzna, który pobił kobietę, był pijany. Dzisiejszą noc spędzi w komisariacie, a następnych zdecyduje prokurator.
Tylko spokojniutko proszę. Bez. Tylko spokojnie.
Pijany na dworcu autobusowym. Lekarz zdecydował, że można go odwieźć do Izby Wytrzeźwień. W ciągu tego roku tylko do warszawskiej Izby Wytrzeźwień trafiło ponad 13 tysięcy osób, czyli znacznie więcej niż w ubiegłym roku. Milicyjna akcja pod kryptonimem Alkohol Trzeźwość trwa.
Nowy rozkład jazdy wejdzie w życie 2 czerwca przyszłego roku. Zwiększy się liczba ekspresów kursujących z Warszawy na Śląsk i do Zakopanego. Stolica otrzyma też nowe połączenia z Płockiem i Legnicą. Więcej pociągów kursować też będzie z Łodzi. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami uruchomi się także nocne pociągi składające się z kuszetek i platform wiozących samochody osobowe. Na razie będą to połączenia Warszawa-Zakopane i Katowice-Trzebiatów.